Witam wszystkich. Jako że nie należę do osób użalających się nad sobą, nie każdy wie, że dostałem ostatnio przepukliny. Przy robieniu przysiadów oczywiście używałem pasa, ale był duży ciężar i nad pasem w kresie białej poczułem mocne ukłucie. Okazało się, że dostałem przepukliny kresy białej właśnie tu nad pasem. W tej chwili dzielę się tym z Wami, ponieważ znalazłem bardzo prosty sposób na zapobiegnięcie rozrostowi tej przepukliny. Po prostu założę pas odwrotnie, szerszą stroną do przodu. To powinno mnie zabezpieczyć właśnie przed dalszym rozwojem tej kontuzji. Dobra, zapinamy właśnie pas w ten sposób. Dosyć mocno. Do większości ćwiczeń już niestety muszę go używać, ale nie martwcie się, moja talia raczej nie ulegnie deformacji. Widzimy się we wrześniu i w październiku na zawodach.